Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Dziki Jezus, a jeżeli Ty również chcesz zostać sponsorem kolejnego odcinka, to zapraszam do linka, który podałam w opisie. Zapraszam do oglądania.
Dzień dobry.
Dobra, więc dzisiaj wbijamy już w końcu ten 75 level, bo zostało 100 tysięcy, więc dzisiaj już będzie na pewno, a wręcz za chwilę. Więc pewnie jak otworzę już jajko, to mi się wbije, o ile dostanę expa. Więc wybiorę to w środku. I już mam level. Pozdrawiam! <laughs>
Dzięki za pomoc, kończymy live'a. Cześć.
Jej!
Miło było, nara.
Chwila. Ej nie. O no, 75, dobra. Udało ci się osiągnąć to, co wydawało się niemożliwe. Masz 75 poziom na momio. Jestem twoją fanką. Jej, Emily jest moją fanką. Zawsze chciałam, żeby Emily była moją fanką. Wow. Bo przecież ja zawsze byłam jej. No i dostałam te blond włosy za maksymalny level. Za osiągnięcie najwyższego poziomu na momio. Bla, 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 bla. I teraz zobaczmy... A, jak coś to mi nie dawajcie momo, proszę was, nie dawajcie mi tych momo. Bo teraz już mi nie są potrzebne, bo i tak mi nie wbiją levela. To, co aktualnie widzicie, jest to screen, który wykonałam, aby pokazać wam, co wyświetla się po wbiciu najwyższego levela. Tymczasem dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej, klikając czerwony przycisk subskrybuj, ponieważ pojawiają się tu momio, MSP oraz również inne gry, równie fajne. I przy okazji, jeżeli dacie łapkę w górę i napiszecie komentarz gratulacje, przypnę wam serduszko. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!